Nowy ambulans, który ma pracować w zespole ratownictwa medycznego. Dedykowany jest na zespół specjalistyczny, czyli tak jak wspominałem wcześniej, lekarz plus dwóch ratowników medycznych. Zabudowa jest przez firmę Geraton. Na podbudowie Volkswagena Craftera, moc silnika 170 koni, silnik dwulitrowy, skrzynia automatyczna. Zabudowa jest już oceniana przez nas na takim wysokim poziomie. Oczywiście brakuje nam jeszcze, czy nie brakuje nam, bo mamy sprzęt, który tylko wystarczy teraz do tej karetki włożyć, zaadoptować ją urzędowo i możemy już pracować. W chwilę obecną, zgodnie z wojewódzkim planem ratownictwa medycznego, mamy dwa zespoły, zespół specjalistyczny, zespół podstawowy. W zespole specjalistycznym to są trzy osoby, dwóch ratowników plus lekarz, plus zespół podstawowy, tylko dwóch ratowników. Bardzo mocno są eksploatowane karetki, tak na dobrą sprawę śmiejemy się kolokwialnie, że one nie stygną, jeździmy cały czas i dzień, i noc i tak się odbywa przez cały, cały rok. Także zakup był bardzo potrzebny. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy posiadaczem kolejnego auta w takich samych barwach jak ten, czyli już żółty, czyli krok do przodu przed wszystkich. Wzywamy zespoły ratownictwa medycznego wtedy, gdy jest to uzasadnione. Wzywanie niepotrzebne, no niestety, ale ogranicza już ten zespół do tego, że realizuje tak naprawdę świadczenie, które nie powinno być realizowane, a tym samym zabieramy możliwość udzielania pomocy pacjentowi, który faktycznie może potrzebować tej pomocy pilnej, nagłej.